Szczęść Boże, witam serdecznie w niedzielę Palmową, czyli niedzielę Męki Pańskiej, bo taka jest właściwa nazwa tej niedzieli. Niedziela Palmowa, czyli Niedziela Męki Pańskiej. Moi drodzy, dzisiaj nie będę odczytywał Ewangelii, bo jak dobrze chyba każdy wie, w tę niedzielę odczytywana jest cała Męka Pańska. I to by zajęło zbyt dużo czasu podczas tego nagrania. Sama nazwa, dlatego oczywiście zachęcam, zachęcam, żeby samemu sięgnąć i samemu przeczytać sobie cały opis Męki Pańskiej. W tym roku jesteśmy, towarzyszy nam święty Marek, ewangelista, dlatego zachęcam, by sięgnąć do Ewangelii według świętego Marka i tam ten opis przeczytać. Sama nazwa niedzieli tak naprawdę od razu pokazuje, że mamy połączone dwa wydarzenia. Bo jest Niedziela Palmowa i tu mamy opis uroczystego mesjańskiego wjazdu do Jerozolimy przez Jezusa. Niedziela Palmowa, czyli Niedziela Męki Pańskiej. I mamy jednocześnie też opis właśnie Męki Pańskiej, pasja Jezusa Chrystusa. Dwa wydarzenia, które oddzielone są od siebie. W Ewangelii Marka uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy, to jest rozdział jedenasty. Natomiast yy, Męka Pańska rozpoczyna się od rozdziału czternastego, więc są tam jeszcze pomiędzy różne wydarzenia w, w Ewangelii według świętego Marka. Yy, dwa wydarzenia, które, których charakter jest całkowicie inny, odmienny. Yy, chciałbym przez chwilę zatrzymać się na tych dwóch wydarzeniach, tak odmiennych, a jednocześnie tak sobie bliskich, tak bardzo spójnych ze sobą. Oto mamy najpierw uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy. Niejednokrotnie pewnie słyszałeś czy słyszałaś o tym wjeździe w relacji różnych ewangelistów. Dzisiaj mamy tę Ewangelię Marka, i gdzie oczywiście jest wiele rzeczy wspólnych pomiędzy ewangelistami, ale chciałbym na to co dzisiaj zwrócić uwagę na, na, na dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest to, co dla mnie najistotniejsze, dla naj, najważniejsze, to jest podkreślenie godności królewskiej Jezusa Chrystusa. Całe to wydarzenie tak naprawdę aż krzyczy o godności mesjańskiej, godności królewskiej Jezusa Chrystusa. Najpierw wysłanie uczniów, który posyła ich, przyprowadźcie ośle, które będzie tam uwiązane, a jakby ktoś pytał, to powiedzcie, że Pan o, o to prosi. Pan, Kyrios. To jest użycie tego określenia Kyrios, Hebrajskie Adonai, które odnosi się do Boga. To jest tak naprawdę chyba jeden, jedyny moment w Ewangeliach, kiedy Jezus o sobie mówi Pan, Kyrios, Adonai, ten termin, który był odnoszony tylko do Boga, gdzie jest mocno podkreślona ta natura mesjańska Jezusa. Zresztą posłuszeństwo uczniów, którzy wypełniają to wszystko bardzo szczegółowo, bardzo konkretnie, krok po kroku słowa wypełniają Jezusa, mocno podkreślają właśnie, że oni uznają tę naturę mesjańską. Później mamy ten opis kładzenia płaszczy na ziemię, kiedy Jezus już siada na przyprowadzone ośle, kładzenia płaszczy na ziemię, gałązek palmowych. To nie jest coś nowego, to nie jest wydarzenie, które jest jedyne w swoim rodzaju. Gdybyśmy sięgnęli do Starego Testamentu, mamy na przykład w drugiej Księdze Królewskiej opis, kiedy Jehu zostaje królem Izraela i zebrany naród, niejako uznając go za króla, rozpościera swoje płaszcze na ziemię, wołając: Jehu jest królem. Tak samo w księgach machabejskich znajdziemy opisy właśnie kładzenia płaszczy i gałązek palmowych na uznanie czyjejś godności. Także więc tu przy tym opisie to nie jest coś nowego. Naród, który zgromadził się, mieszkańcy Jerozolimy, którzy zgromadzili się w dużej liczbie, uznają w tym geście mesjańską naturę Chrystusa. Zresztą zaczynają oni wykrzykiwać: Hosanna, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. To też jest uznanie godności królewskiej. Mieszkańcy Jerozolimy w tym momencie tak naprawdę cytują fragment Psalmu sto osiemnastego. Psalm sto osiemnasty należy do tak zwanego, do, do psalmów Hallelu. Jest od sto trzynastego do sto osiemnastego. Psalmy to są psalmy Hallelu, które używane były, były wygłaszane, wyśpiewywane podczas święta Paschy, czy to w synagodze, czy w świątyni. Oddawanie czci właśnie Bogu. One są nazywane psalmami Hallelu, bo tam występuje ten właśnie termin Hallelujach. Ale tu jest cytowany psalm sto osiemnasty, fragment psalmu sto osiemnastego. Hosanna, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hoszan, Hoszana, Hoszana, hebrajskie Hoszana, to znaczy wybaw nas. Wybaw nas, błogosławimy Cię, który przychodzisz w imię Pańskie. To jest właśnie podkreślenie też bardzo mocno owej natury, natury mesjańskiej, królewskiej, boskiej Jezusa Chrystusa. I to tak naprawdę bardzo mocno jest podkreślone w tym pierwszym wydarzeniu, w tym uroczystym wjeździe Chrystusa do Jerozolimy. Podkreślona jego mesjańska natura, jego królewska natura. Jakże inny wydźwięk ma opis męki. Już nie ma podniosłego nastroju, już nie ma kładzenia płaszczy dla podkreślenia królewskiej natury. Mamy ten czerwony płaszcz zarzucony na ramiona Chrystusa w czasie męki. Nie mamy gałązek palmowych podkreślających jego królewskość. Mamy trzcinę, która została w ręce, włożone w ręce Jezusa dla wyszydzenia, wykpienia Go. Już nie mamy okrzyków Hosanna, czyli wybaw nas, jesteś błogosławiony. Mamy całkowicie odmienne okrzyk, okrzyki, ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. A więc całkowicie inny, ja wiem, to może źle brzmi, ale inny nastrój wydarzenia, inny charakter, inny klimat, bardziej oczywiście ciężki, ponury niż radosny przy wjeździe, który był przy wjeździe Jezusa do świątyni. Ale jeżeli weźmiemy tak naprawdę ten opis męki Jezusa, także i w wydaniu świętego Marka, mimo tego ciężkiego nastroju, mimo tego, tego można by powiedzieć, całego morza nienawiści skierowanego względem Jezusa, to przecież ten opis męki także ukazuje i mesjańską naturę, i godność królewską i boską Jezusa Chrystusa. Oto Jezus Chrystus, Syn Boży, przyjmuje na siebie cierpienie. Daje się przybić rękami bezbożnych do krzyża. Umiera, by zmartwychwstać. W krzyżu jest nasze zbawienie. Wszystko to jest w planie Pana Boga. Oczywiście może zaskakiwać, że ci sami ludzie, którzy najpierw krzyczą Hosanna, później krzyczą ukrzyżuj go. Jest to pewien dualizm, który też jest czymś chyba normalnym, naturalnym, pokazującym tak naprawdę, że każdego człowieka, ciebie i mnie, z jednej strony stać na okrzyki uwielbienia, zwracanie się ku Bogu, a za chwilę w życiu praktycznym tak naprawdę negujemy tego Boga, negując Go naszym życiem, negując Go naszymi wybiora, wyborami i tak naprawdę przyłączamy się poprzez te nasze wybory, decyzje do owego chóru, który krzyczy ukrzyżuj Go. Ale to wszystko było w planach Boga po to, aby zbawić człowieka, aby zbawić ciebie i mnie. W tym wydarzeniu na krzyżu dokonuje się nasze zbawienie. Dokonuje się wielka miłość Boga do ciebie i do mnie. Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał, abyś ty mógł żyć. I to jest też ta nadzieja, która wypływa z tej dzisiejszej niedzieli.
Z jednej strony ta nasza słaba ludzka natura jakże zmienna, to przechodzenie od Hoszana do ukrzyżuj go, ale z drugiej strony wielka miłość Boga do każdego z nas. Miłość, która jest miłością dającą zbawienie, dającą życie wieczne.